Hej, witajcie na poddaszu i od razu zaznaczę tylko, że lekkie przeziębionko wjechało. Mamy taką wewnętrzną refleksję w naszym towarzystwie a propos szczęścia i jego definicji. Że każdy chce tego szczęścia, ale tak naprawdę szczęście dla każdego jest zupełnie czymś innym. Jest to w miarę logiczne, nie? Dla mnie na przykład szczęściem jest przyjście tutaj z moim przyjacielem i posłuchanie muzyki, a dla kogoś może to być po prostu normalne albo wręcz nawet może być marnowaniem czasu. I ostatnio mieliśmy dyskusję, że w mediach społecznościowych trwają wyścigi o to, kto ma fajniejsze szczęście. Przyznam, że strasznie mnie to nurtuje, ale to zostawiamy, na pewno kiedyś nad tym się zastanowię i może zrobię o tym refleksję. Natomiast dzisiaj chciałbym porozmawiać o miłości. O czymś, co w sumie ma wiele wspólnego ze szczęściem. I tak zastanawiałem się, żeby w którymś momencie może wpleść definicję miłości, ale tak jak ze szczęściem jest to a wykonalne wszędzie, temat jest strasznie szeroki i nie ma jednoznacznej definicji miłości. Stąd chciałbym opowiedzieć o tym, jak ja widzę miłość i dlaczego jest dla mnie najważniejsza. Najśmieszniejsze, albo wręcz najpiękniejsze jest to, że wszystkie moje refleksje mają miejsce po jakimś zdarzeniu, które wręcz zabrania mi nie działać. <laughs> I tak też było wczoraj. Ja mam to szczęście, że tutaj na poddaszu, w pomieszczeniu obok, Ania ma swoją pracownię. I bardzo często jesteśmy razem tutaj i Ania bardzo często słucha jakichś audiobooków i ostatnio nawet Wiriona, chyba jest na trzecim tomie, przesłuchała. <laughs> Ale też bardzo często słucha podcastów. Siłą rzeczy je słyszę. <laughs> I teraz od jakiegoś czasu przysłuchuję się podcastowi Blisko Znaczni. Jest to Katarzyna Nosowska z synem i często rozmawiają albo pomiędzy sobą, albo z gośćmi. I praktycznie wszystkie tematy, które poruszają, są <laughs> bardzo ciekawe i naprawdę świetnie się tego słucha. Ja sam jeszcze się za to nie zabrałem, ale na pewno muszę, chcę, bo naprawdę świetnie się ich słucha. No ale mówię Wam, to, co miało miejsce wczoraj, to jest w ogóle koniec. No bo zbieram się już od jakiegoś czasu, żeby nagrać tą refleksję o miłości i mniej więcej miałem zarys, o czym chcę mówić. I dosłownie wczoraj podsłuchuję Kasię Nosowską, już sobie pozwalam na Kasię. Mówi o wewnętrznym dziecku. Ja mówię, no. No nie, no muszę. I to też podsunęło mi ostatni kawałek układanki do mojej refleksji o miłości. Ja swoją refleksję chciałem podzielić na kilka obszarów, ale dopiero po tym podcaście Blisko Znacznych dodam jeszcze jeden obszar, który też jest bardzo ważny, o którym bardzo często, bardzo często się zapomina, a to jest miłość do samego siebie. Ja w tej materii miałem ogromny deficyt Albo w ogóle jej nie miałem. I tu wchodzi cała na biało pani Stefanii Stahl. Mam nadzieję, że nie zmasakrowałem jej imienia i nazwiska. Autorka książki Odkryj swoje wewnętrzne dziecko. Ja z tą książką mam <laughs> osobistą historię. Na terapii, na początku mojej drogi z terapią, dostałem od mojej terapeutki tą książkę. I żebyśmy się zrozumieli, terapia, super sprawa, nie ma cwaniakowania, nie można zagadać terapeutki. Przychodzi się, rozmawia się tylko o sobie, nie ma cwaniakowania, nie ma oszukiwania, raczej doszukujemy się tej prawdy, jaka by ona nie była i staramy się z nią zmierzyć. Więc terapia sama w sobie super, ale jest to, przynajmniej było to coś nowego, ciężkiego i takiego ciężkiego, takiego, że jednak się zostaje po tej wizycie, jednak czuje się ten ciężar jeszcze przez jakiś czas. Więc jak ja dostałem tą książkę i wziąłem ją do domu, no to taki na tej chmurce terapeutycznej mówię sobie, super, zacznę czytać tą książkę, będzie fajnie. Już po kilku stronach autorka prosi mnie, żebym narysował jakiegoś siebie jako małego chłopca. I tak patrzę na to, mówię, ja? Ja mam jeszcze coś rysować? No i klasyczny Jacuś, olałem tą książkę na 2 lata. Na początku tego roku, w styczniu, miałem gorszy czas. Przygnębiło mnie dużo rzeczy, jeżeli można użyć zwrotu, że coś mnie przygnębiło, ale chyba tak, nie? <laughs> Czyli przygnębiło mnie dużo rzeczy. Czułem i oczywiście teraz, po czasie mogę Wam powiedzieć, że przygnębiło mnie dużo rzeczy, z wieloma rzeczami nie potrafiłem sobie poradzić. Wiele rzeczy było dla mnie za ciężkich, było mi przede wszystkim smutno i przykro. Ale oczywiście wtedy ten mężczyzna półtorej nie mógł się przyznać przed sobą, że jest mu źle, tylko oczywiście przeszedłem przez wszystkie emocje, zaczynając od złości, gniewu i tak dalej. I pamiętam, że poszedłem z Jokusiem, z moim goldenkiem. A, o Jokusiu będzie w ogóle osobny materiał, bo go tak kocham, że to... Uch. Swoją drogą blisko znaczni też rozmawiali o zwierzętach i też Ania mi <laughs> powiedziała ostatnio: kochanie, kochanie, oni są tacy najlepsi, gadali o psach.
Czyli no, blisko znaczni są najlepsi, to już ustaliliśmy. Ale wracając, poszedłem z moim Dżokusiem na spacer i wróciłem do domu i rozbierając się, spojrzałem na najwyższą półkę z książkami, jaką mam w domu. I teraz, jak macie jakieś miejsce, gdzie trzymacie książki, to wiecie, że miejsca najwyżej bądź miejsca najniżej są te miejsca, do których nie sięgamy, no albo się nie schylamy. Nie? Bo tam są wszystkie, no tam są książki, które nas nie interesują zazwyczaj. I ja tak spojrzałem do góry i centralnie widziałem tylko tą książkę. Nie wiem dlaczego. I tak zawiesiłem się na niej przez 5 sekund i mówię, okej, to jest ten moment. Naprawdę życie działa w magiczny sposób i tutaj życie mi dało ogromny prezent, bo oj, oprócz tego, że to nie była jakaś tam turbo przyjemna droga i tak dalej. Oj, nie chcę za dużo powiedzieć o samej książce, gdyż polecam ją każdemu, żeby ją przeczytał, a przede wszystkim osobom, które czują, że może się z czymś zmagają, czegoś nie rozumieją w sobie i chcieliby siebie bardziej zrozumieć. Mogę Wam powiedzieć, ile ta książka mi dała. Jak bardzo zrozumiałem siebie, a przede wszystkim jak bardzo siebie pokochałem. Ja wiem, bałem się, że wyjdzie z tego mega cringe'uwa, <laughs> ale naprawdę to jest jedna z najważniejszych książek, jakie w życiu przeczytałem. I na początku tej książki, już nie mówiąc o samej książce, ale jedna mała rzecz. Na początku tej książki jest przykład pary. Mężczyzny i kobiety, którzy się kłócą. I kłócą się <laughs> o kiełbasę. Tak mi się wydaje. Chyba się kłócą o kiełbasę. Chodziło o to, że mężczyzna poprosił swoją partnerkę, żeby kupiła mu kiełbasę, jak będzie na zakupach, a ona zapomniała. No i wyszła z tego kłótnia. Ona oczywiście nie chciała mu zrobić przykrości, ale on już nie słuchał, włączyło się to jego wewnętrzne dziecko. Myślę, że ten moment jest idealnym momentem, żeby przejść do miłości jednej z ważniejszych, czyli do mnie i do Ani. Pamiętacie, jak powiedziałem na początku, że trwa jakiś tam wyścig, kto ma najfajniej? Ja nie wiem, czy ja mam najfajniej, ale to w ogóle nie jest istotne. Istotne jest to, że jestem zakochany w kobiecie, przy której przez cały nasz czas, jak jesteśmy razem, nigdy nie musiałem być kimś innym niż jestem. Jakie to jest wspaniałe. I najlepsze, ona mnie takiego akceptuje. Moje najgorsze czasy, moje najlepsze czasy, w nich wszystkich jest Ania. To jest najwspanialsze i w ogóle jakie to daje Ech, jakie to daje poczucie spokoju. Ach, to się <laughs> chyba się nie uda. Mogę tylko powiedzieć, że ostatnimi czasy pomaga mi jedna myśl. W sytuacjach, w których nie potrafię się dogadać za nią, czy się nie rozumiemy, czy w ogóle jest jakaś taka napięta atmosfera i konflikt jest gdzieś blisko, nauczyłem się ostatnio w takich momentach, gdzie czuję się dotknięty, że może mi się zaczyna robić przykro, czy jestem zły. W tych momentach głośno w głowie sobie powtarzam, że Ania by nie chciała dla mnie źle. Że ona by nie chciała zrobić mi przykrości. Często wydaje mi się, że w takich sytuacjach konfliktowych zapominamy, że tak naprawdę się kochamy, nie? To jest moja żona. Ona, jeżeli by Ania chciała dla mnie źle, czy chciałaby mi wyrządzić jakąś krzywdę, to chyba by nie była moją żoną. Strasznie, strasznie mi to pomaga. Naprawdę pozwala mi odetchnąć. Bo bez kitu, Ania nigdy nie chciała dla mnie źle, nie chce źle i nigdy nie będzie chciała dla mnie źle. Tak jak ja dla niej. No, miłość. Nie, ale serio, miłość. Przechodząc do jeszcze łatwiejszego tematu, czyli dzieci. Czemu ja w ogóle zdecydowałem się gadać o tym, nie? Mam tutaj dwie historie, które idealnie pokazują, jak ważna jest miłość. I przede wszystkim, jak ogromna jest miłość. Myślę, że dla wielu, dla wielu osób narodziny dziecka są tym momentem, w którym czuje się ten ogrom miłości przede wszystkim od samego siebie do dziecka. Pamiętam, że poszedłem zobaczyć Antosia po tym, jak się urodził. Pielęgniarka mi go przyprowadziła. Przecudowny moment. I dała mi go na ręce. I nie wiem, myślę, że wszyscy tatusiowie się ze mną zgodzą, ale chyba wszyscy na początku mamy jakieś takie wizje, że będzie nam, że nie wiemy, jak się trochę z tym dzieckiem obchodzić, że będzie ciężko nam je wziąć na ręce i tak dalej. I ja też miałem takie wizje, ale jak go zobaczyłem i mi pani pielęgniarka go podała, to nie byłem niczego pewniejszy w życiu bardziej. A?
I wiadomo, przecudowna chwila, no i jakieś tam wzruszenie. Ale najśmieszniejsze i najpiękniejsze w tym wszystkim było to, jak ta pani pielęgniarka nie potrafiła tego unieść i się też popłakała i w pewnym momencie się okazało, że stoję ja, przytulony z tą panią pielęgniarką, gdzieś tam Antoś. Chyba nigdy już nie spotkam tej pani. Ale na zawsze będzie w moim sercu, nie? Bo... <laughs> A, dobra. Ech, nieważne. Świetnie. Ach. A drugi przykład to taki, jak się rodzimy, to potrzebujemy bezpieczeństwa, czyli ciepełka i jedzonka. Generalnie mam taką teorię, że to się nie zmienia. Że przez całe życie to podstawowe ciepełko i jedzonko, bezpieczeństwo jest dla nas najważniejsze. I moja miłość do moich dzieci jest przeogromna. Ale też uczę się być z nimi na 100% w tym tempie życia codziennego. Jednak czasami ciężko być skupionym na dziecku, czy być totalnie jemu oddany. Postarajmy się być z naszymi dziećmi w 100% i pozwólmy im być takimi, jakimi są. Jeżeli bawią się na przykład Ninjago, to przez te pół godziny pobawmy się z nimi tymi Ninjago. Nie starajmy się im sprzedać naszych rzeczy. Oczywiście to też jest fajne. Ja z moimi dziećmi słucham dużo mojej muzyki, czy pokazuję im jakieś rzeczy, którymi ja się interesowałem, jak byłem młodszy, i to też jest fajne, ale pozwólmy im mimo wszystko, żeby to one pokazywały nam, co je interesuje, bo wtedy one się też uczą jakby takiej relacji z nami. Często też jako rodzice jesteśmy zmęczeni, nie zawsze gotowi na wyzwania, które nam potrafią zgotować dzieci. Ja pamiętam taką sytuację, jak Aluś nie mógł zasnąć. Byłem bardzo zmęczony, już miałem milion pomysłów, co ja nie będę robił, jak tylko wyjdę od niego i będę miał wolny wieczór. Byłem szalenie zmęczony, wykończony. Bardzo mi się nie chciało czytać książki z nim, ale wbijałem mu do głowy tą książkę i czytałem, i wytrzymywałem, i liczyłem, i dawałem sobie jakieś ramy czasowe, w których to skończę. Było to dla mnie ciężkie i domyślam się, że było to też ciężkie dla Alusia i dlatego nie mógł zasnąć. I w tym momencie, jak to dla mnie było takie ciężkie, jakiś taki, nie wiem skąd, ale bardzo wyraźny głos we mnie powiedział: typie, dasz radę. Jesteś zmęczony, ale jestem przekonany, że wytrzymasz jeszcze, nawet jakbyś miał tu siedzieć 3 godziny.
Więc przestań zrzucać na dziecko jakieś swoje zmęczenie i tak dalej, tylko pomóż mu zasnąć. A czego on potrzebuje? Więc odłożyłem tą książkę, <laughs> przytuliłem się do niego i powiedziałem: kotusiu, wiem, że jest ci ciężko zasnąć, nie przejmuj się, ja zostanę z tobą tyle, ile chcesz. On położył się na bok, zacząłem go głaskać po głowie. W tym momencie i ja się uspokoiłem, gdy zaakceptowałem, że jestem dla niego cokolwiek by się nie działo. Nie wiem, z 3 minuty? 4? Zasnął, dosłownie nie było dziecka. Jakoś wydawało mi się, że te historie będą takie łatwiejsze. Myślę, że wtedy Alex poczuł ogromne ciepło, tą właśnie miłość i to pozwoliło mu spokojnie zasnąć. No i last but not least, wszystkie moje przyjaźnie. Boże, jak ja mam szczęście, że mam w życiu tylu wspaniałych przyjaciół. Posiadam ogromne pokłady miłości do moich przyjaciół, takie jak oni posiadają do mnie. Oj, nie zliczę. Nie, wszystkie dyski by padły prędzej niż bym miał wymienić, jak bardzo kocham swoich przyjaciół i jak jestem im wdzięczny, jak im kibicuję, jak nie mogę się doczekać, że ich zobaczę. I tutaj chciałbym delikatnie już wpleść polecajkę, bo ostatnio czytałem autobiografię Lenny'ego Kravitza i w sposób, w jaki on opisuje swoich najbliższych, w szczególności kobiety, bo tam jego mama miała taką grupę przyjaciółek, które ewidentnie były dla Lenny'ego Kravitza wzorami. I to, jak on je opisuje, jak Lenny to jest chodząca miłość. No i oprócz tego, że jest najpiękniejszym mężczyzną na ziemi, to jest chodząca miłość. Także na pewno chciałbym polecić książkę, autobiografię Lenny'ego Kravitza. Już zdążyliśmy nadmienić wewnętrzne dziecko, więc jeżeli ktoś chce, żeby było mu lepiej i chciałby siebie zrozumieć, to zachęcam. Ale muszę dać trzecią polecajkę i też dam książkę. I jeżeli chodzi o miłość, to ona idealnie się wpisuje w tą refleksję. Lata temu byłem w takiej kawiarni. Miałem zaprzyjaźnionych baristów i uwielbiałem przychodzić tam na kawę i rozmawiać z ludźmi, właśnie z tymi baristami. I jedna baristka Poleciła mi książkę i nie wiem, jak macie wy, ale ja mam tak czasami, że nie potrzebuję więcej niż tylko słowa. To znaczy, ona mi powiedziała, rozmawialiśmy o czymś, o czymś na pewno pięknym. Nie chcę kłamać, nie pamiętam o czym, ale pamiętam, że czułem mega ciepło. I ona jakby odpowiadając na to ciepło powiedziała, no ostatnio czytałam książkę Sen o okapi. I chyba wywróciła oczami i powiedziała, Boże, jakie to było wspaniałe, czy piękne, czy szczere. I to mi wystarczyło. I powiedziałem, okej, nic więcej nie mów, przeczytam tą książkę. Najpiękniejsze rzeczy w życiu często są najprostsze. I ta książka jest przepiękna. Ostatnie strony, <laughs> to było takie śmieszne, bo ale świetny filmik, naprawdę, świetny pomysł z tym filmikiem o miłości. Ale pamiętam, że zbieraliśmy się z Anią i chłopcami na ich basen i zostało mi kilka stron i pamiętam, że siedziałem na kanapie i wertowałem ostatnie kartki. Oni się już, chodź kochanie, chodź, śpieszymy się. A ja jeszcze ostatnie kartki czytałem, płakałem, czytałem, płakałem, czytałem. Sen o okapi. Polecam. Och, dzięki, że dotrwaliście do końca. To nie było łatwe.